Cześć!
Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku na kanale Kameleon Pro. Dzisiaj wspólnie z Anią odnowimy te oto krzesła barowe.
Tadziu pokaże Wam, jak zdjąć stary i założyć nowy pokrowiec, a ja jak go uszyć.
Zapraszamy do oglądania. Za pomocą tak zwanej koziej nóżki i kombinerek pozbędziemy się zszywek oraz ściągniemy pokrowiec. Pamiętajcie, aby usunąć wszystkie zszywki z mebla. Ja używam koziej nóżki i obcęgów. Teraz Ania pokaże Wam, jak uszyć nowy pokrowiec.
Uszycie nowego pokrowca wbrew pozorom wcale nie jest trudne. Teraz krok po kroku pokażę Wam, jak to zrobić. Zaczynamy od rozprucia całego pokrowca. Ja podpiszę sobie wszystkie kawałki, żeby później łatwiej mi je było łączyć. Teraz obrysowujemy wszystkie elementy na tkaninie. Element do wciągania wykrawamy dłuższy, co ułatwi nam tapicerowanie. Najważniejsze, aby pamiętać o właściwym zszyciu góry siedziska, oparcia i elementu do wciągania. Gdy dojeżdżamy do rogów, rozkładamy tkaninę, tak jak widzicie na filmie. Ja wykonuję dodatkowo szycie ozdobne.
Nasze krzesło barowe będziemy chcieli przyozdobić kołatką meblową, ale zanim to zrobimy, musimy wzmocnić oparcie kawałkiem płyty, ponieważ tutaj została zastosowana tylko tektura. Ja wzmacniam plecki płytą OSB w miejscu mocowania kołatki. Rozpoczynamy od przyklejenia owaty, którą później obłożymy wigofilem. Ułatwi nam to nasunięcie pokrowca. Link do owaty wigofilu, którego użyłem, macie w opisie tego filmu. Nakładamy pokrowiec i wciągamy między oparciem a siedziskiem element, który pomoże nam je ładnie napiąć. Podwijamy rogi pokrowca i mocujemy zszywkami blisko nich, a później naciągamy każdy bok, wygładzamy i tapicerujemy. W kolejnym etapie naciągamy element nazywany sztraufem, który przeciągliśmy między siedziskiem a oparciem i mocujemy go do ramy mebla. Odcinamy nadmiar tkaniny i mocujemy ostatni element pokrowca.
Teraz pozostało nam już tylko zabezpieczenie spodu mebla. Ja korzystam z Wigofilu 50. A teraz nasze krzesło możemy przyozdobić kołatką meblową i taśmą pinezkową. Jak zamocować kołatkę pokazywałem w jednym z ostatnich odcinków. U góry wyświetla Wam się karta z tym odcinkiem. Teraz pozostało nam już tylko zamocowanie taśmy pineskowej. Śmiało młoteczkiem Kennedy jedziemy z koksem. Majpy.
Przetapicerowaliśmy oba krzesła, jak widzieliście na filmie. Jedno w ekoskórze z dodatkowymi zdobieniami, drugie w tkaninie Magic Velvet z ozdobnym pikowaniem.
Jeśli macie jakieś pytania do dzisiejszego odcinka, zostawcie je w komentarzach. Nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału, kliknąć dzwoneczek i pozostawić łapki w górę. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!
Cześć!